Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony. Zapraszam na spotkanie z rynkami finansowymi. Zastanowimy się, co ciekawego się może wydarzyć w tym nadchodzącym tygodniu. Na początku warto zauważyć, że w kalendarzu ekonomicznym, który tutaj też jest widoczny, mamy już dzisiaj informację na temat P P I z Polski. Odczyt ma być dziesięć przecinek osiem procent, więc ogromny wzrost cen produkcyjnych, które automatycznie należy przekładać później na ceny inflacji konsumenckiej, więc warto o tym pamiętać. Produkcja przemysłowa ma również rosnąć, natomiast są to wartości dużo niższe niż jeszcze miesiąc temu. Ma być to wzrost pięć przecinek trzy procent rok do roku. Odczyt jest to odczyt listopadowy, który koresponduje z wartością dość niską, dlatego że wtedy odczyt wynosił zaledwie zero przecinek pięć, jeden procent, przepraszam. Więc nie są to wartości bardzo wysokie, baza nie jest wysoka, no a pomimo tego wartość jest niska, więc to są dwie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę w Polsce, jeżeli chodzi o ten poniedziałek. Jutro mamy odczyty na temat sprzedaży detalicznej. Pojawiają się pierwsze głosy, że w Polsce sprzedaż detaliczna może maleć ze względu na wzrost cen. Ludzie boją się, czy w sensie oszczędzają, tak, bo nie chcą wydawać wszystkich pieniędzy, bo nie wiadomo, jaka będzie przyszłość. Niepewność rośnie, no i to też może spowodować spadek sprzedaży detalicznej. Na razie oczekiwania są wysokie, dlatego że w poprzednim miesiącu wartość wynosiła jedenaście przecinek jeden procent, ma wynieść dwanaście przecinek cztery procent. Natomiast zobaczymy, jak w kolejnych miesiącach ta wartość będzie się kształtowała, bo tak jak P P I jest od strony podażowej wskaźnikiem proinflacyjnym, tak, czyli przekłada się później na C P I od tej strony podażowej, tak sprzedaż detaliczna jest składnikiem czy też prognostykiem C P I od strony popytowej. Jeżeli sprzedaż detaliczna maleje, to powinno to obniżać em, potencjalną inflację. Natomiast też jutro mamy bardzo ważne odczyty dotyczące P M I europejskiego. Warto zauważyć, że wszystkie prognozy, e, zarówno europejskie, jak i Wielkiej Brytanii, znaczy nie, Wielka Brytania ma lepsze prognozy, natomiast wszystkie europejskie mają być gorsze niż przed miesiącem, chociaż cały czas powyżej pięćdziesięciu punktów. Inaczej mówiąc, wartość, czy menedżerowie w usługach i w przemyśle dalej spodziewają się rozwoju przemysłowego i rozwoju w sektorze usług. Warto zauważyć, że szczyty przypadały na maj, czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie odczyty były bardzo optymistyczne, więc stonowanie tutaj nie stanowi problemu. Ważne, żeby wartości były powyżej pięćdziesięciu punktów. Natomiast z punktu widzenia krótkoterminowego handlu może się to przełożyć, jeżeli te wartości będą niższe, na ewentualnie spadek wartości euro, co niestety dalej będzie wspierało scenariusz wzrostowy na dolarze do polskiego złotego i na euro do polskiego złotego.
Siła wielkiej funta jest też i w gospodarce Wielkiej Brytanii. Tutaj warto zauważyć, że zbiorczy P M I ma mieć wartość pięćdziesiąt siedem. Wartość jest o tyle ciekawa, że tak naprawdę Wielka Brytania po wejściu, w, po wyjściu, że tak powiem, z tego kryzysowego wartości aż dwanaście, tutaj wyszedł wskaźnik P M I, bo była ogromna niepewność. Tak naprawdę po wejściu w okolice pięćdziesięciu mieliśmy jeszcze jeden okres takiej słabszej wartości P M I, a tak to się utrzymujemy cały czas w okolicach tych pięćdziesięciu. Pomimo wyjścia z Unii Europejskiej, pomimo problemów z gazem, gdzie mieliśmy przez chwilę nawet problemy także i z paliwem, no tutaj jednak ta gospodarka Wielkiej Brytanii cały czas radzi sobie dość dobrze, co przekłada się też na wzrost funta, więc warto o tym pamiętać. Mamy też odczyty P M I jutro z amerykańskiej gospodarki. Natomiast takim um, najważniejszą chyba informacją będzie informacja na temat stopy procentowej w Nowej Zelandii. E, mamy mieć podwyżkę stóp procentowych e, o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli z zero przecinek pięć do zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Jest, byłaby to druga podwyżka poczyniona już przez Reserve Bank of New Zealand. Więc jest to wartość, którą warto obserwować, ponieważ jest to pierwsza gospodarka z krajów najbardziej rozwiniętych, która te stopy procentowe podwyższa. No i może dawać też wskazówkę, co się będzie działo dalej, aczkolwiek warto pamiętać, że na razie prognozy i wycena podwyżek stóp procentowych w U S A mówi o końcówce dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to jest tak przyspieszenie tego procesu względem prognoz jeszcze sprzed miesiąca, gdzie mówiono o drugiej, o pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Warto też zauważyć, że podaż pieniądza się ustabilizowała w Polsce. Nie mamy na ten moment decyzji jeszcze na temat stóp procentowych. Ona będzie prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, na początku grudnia. No i tutaj są duże dywagacje, czy w Polsce też ta podwyżka będzie miała miejsce. Więc jeżeli będzie normalizacja polityki pieniężnej także i w największych gospodarkach, to Polska czy Rada Polityki Pieniężnej będzie poczuwała się do tego, że może też tą politykę dalej zacieśniać. Pojawiają się głosy, że R P P będzie mogło wziąć na wstrzymanie ze względu na właśnie obawy co do kowida, obawy co do dalszego rozwoju sprzedaży detalicznej. Nikt nie chce stłamsić gospodarki, ale z drugiej strony zbyt późna reakcja R P P spowodowała, że teraz ta no jakby siła musi być dwukrotnie większa skierowana w stronę gospodarki. Mamy szereg różnych danych ze Stanów Zjednoczonych w środę, warto je poobserwować, natomiast przypominam, w czwartek jest wolne w U S A, a w piątek mamy Black Friday. Inaczej mówiąc, jest to jedna z bardzo, znaczy jest to jeden z najważniejszych dni, jeżeli chodzi o gospodarkę amerykańską, taką detaliczną, gdzie faktycznie obroty wygenerowane w Black Friday są wskaźnikiem, są wskazówką, co się może dziać dalej w, w gospodarce w ciągu roku.
Zerknijmy teraz, jak wyglądają indeksy, dlatego że tutaj też się dużo dzieje. Jeżeli chodzi o indeks amerykański Nasdaq, to jest najsilniejszy indeks na ten moment w Ameryce. Prawdopodobnie oczekiwania właśnie przed Black Friday plus też rozwój sektora samochodów mobilnych. To wszystko powoduje, czy <laughs> samochodów elektrycznych, powoduje silne wzrosty, wybicie historycznych szczytów i utrzymanie się bardzo znaczące powyżej tego poziomu. Aktualnie należy traktować poziom szesnaście tysięcy, piętnaście tysięcy dziewięćset jako kluczowy poziom wsparcia. Małe spółki na razie testują bardzo ważny poziom wsparcia, czyli poprzedni szczyt. Jeżeli stąd rynek rozpocznie ruch wzrostowy, to wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli by pogłębił rynek spadki do poziomu dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć, następnie miał problem z wybiciem dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, to należałoby traktować to jako wskazówkę, że coś tutaj jest nie tak. Na razie wszystko gra. Podobnie na niemieckim indeksie, gdzie no, tutaj nawet się silniej sobie rynek radzi. Mieliśmy w piątek mocne spadki, ale to tylko prawdopodobnie jest na ten moment korekta. Cały czas, dopóki utrzymywani jesteśmy powyżej tego przedziału konsolidacyjnego, czyli powyżej poziomu szesnastu tysięcy punktów, to można śmiało powiedzieć, że jesteśmy w silnym ruchu, w silnym ruchu wzrostowym. I na ten moment rynek próbuje do niego wrócić po właśnie tej piątkowej korekcie. Może jeszcze być próba zejścia w okolice szesnaście tysięcy sto punktów, natomiast generalnie na ten moment ten pryzmat jest wzrostowy. Dopiero spadek poniżej szesnastu tysięcy punktów załamałby ten trend wzrostowy. Na S and P pięćset w piątek też była próba cofnięcia z historycznych szczytów. E, przypominam, z Jackiem Kubrakiem wielokrotnie wspominaliśmy o poziomie między cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt a cztery tysiące osiemset punktów, em, jako takie poziomy, mm, wynikające z rozszerzenia trójkąta. E, I tam rynek pomału, pomału zbliża się. Mamy też, e, mamy też utrzymanie się cały czas powyżej średnich kroczących, więc tutaj rynek na ten moment nie pokazuje żadnych wskazówek do spadków. Dopiero spadek poniżej cztery tysiące sześćset trzydzieści punktów mógłby to zmienić. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, reagujemy na korektę prostą. Zauważmy, że mamy pierwszą falę spadkową, drugą i teraz ładnie rynek na to reaguje. Powinno to wyglądać w ten sposób, że będzie najpierw podbicie, później retest jeszcze tych rejonów trzydzieści sześć, trzydzieści pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt, trzydzieści pięć tysięcy siedemset i dopiero później ruch wzrostowy. Wskazówką, że wracamy do trendu wzrostowego, może być też wybicie linii trendu spadkowego, która jest wyrysowana w ten sposób, więc tutaj jeszcze tej przestrzeni mamy dość dużo, plus wybicie trzydziestu sześciu tysięcy punktów. Natomiast jeżeli chodzi o energię, na której też warto zwracać, na którą też warto zwracać uwagę, przede wszystkim energia odnawialna tutaj mocno poszybowała po reteście poprzednich szczytów, więc bardzo ładnie rynek się tutaj zachował. Na ten moment za-, zakładam dalsze ruchy wzrostowe w kierunku trzynastu tysięcy dolarów. Ten koszyk akcji jest też bardzo dobrze opisany, jakie spółki wchodzą w skład tego koszyka, więc warto się zainteresować. Jest to dobra ekspozycja właśnie na rynek energii odnawialnej. Natomiast poza tym rynek wodorowy również tutaj zachował się dość dobrze, bo mamy sześćset dwadzieścia, sześćset trzydzieści zarespektowane, to jest też poprzedni szczyt. No i teraz ważne jest to, żeby stąd rynek ruszył dalej na północ, ponieważ dzięki temu będziemy wiedzieć, że faktycznie popyt czekał tylko na lepszą cenę. Na uranie mamy pogłębienie spadków. Global X Uranium E T F zszedł z powrotem do dwudziestu siedmiu dolarów. Dopóki jest powyżej dwudziestu sześciu, to można powiedzieć, że ten trend wzrostowy na razie jest utrzymany. No a dwa słowa warto powiedzieć na temat ropy. Jeżeli chodzi o W T I, tutaj rynek pogłębił swoje spadki w zeszłym tygodniu, dobił do poziomu siedemdziesięciu sześciu dolarów i na ten moment trwa w ruchu spadkowym. Mamy pierwszą falę, później podwójny szczyt i rozpędzenie się ruchu spadkowego. Ponieważ rynek zarespektował osiemdziesiąt dolarów jako opór, to należy traktować ten poziom jako kluczowe, kluczową barierę. No i dopóki jesteśmy poniżej tego poziomu, to trwamy właśnie w ruchu wzrostowym, w ruchu spadkowym na ten moment. W całym tym ruchu od dołka pandemii największa korekta miała miejsce tutaj. I to jest też pewna wskazówka, gdzie należy upatrywać kolejnego poziomu wsparcia, czyli w rejonie między siedemdziesiąt a siedemdziesiąt dwa dolary. Na ten moment dla ceny ropy to są kluczowe miejsca. Jeżeli chodzi natomiast o gaz, który również wzbudza duże emocje, zwłaszcza w Europie, która trochę się uzależniła w swoim rozwoju od tego instrumentu, od tego surowca, mamy cały czas przedział między cztery siedemdziesiąt a pięć dwadzieścia jako taki silny opór. Tak naprawdę przez wiele czasu wyglądało, jakby miała być konsolidacja między cztery siedemdziesiąt a sześć dolarów. Tutaj warto zauważyć, że ten instrument jest bardzo polityczny i teraz myślę, że coraz bliżej jest ku temu, żeby jednak Rosja zmniejszała swoją presję na wzrost cen, łagodząc swoją politykę i stabilizując sytuację, żeby nie, do, nie doszło do jakichś zmian strukturalnych. No, jeżeli tak by było, to faktycznie dojdzie do wybicia poziomu cztery siedemdziesiąt i otworzy się droga niżej w kierunku może nawet trzech dolarów. Nie zakładałbym jednak spadków ceny gazu z powrotem w rejon złoty osiemdziesiąt czy, czy złoty pięćdziesiąt, yy, przepraszam, dolar osiemdziesiąt, dolar pięćdziesiąt, dlatego że ze względu na nastawienie europejskiej gospodarki na utrzymanie się energetycznie z gazu, plus brak realizacji wielu projektów w dwa tysiące dwudziestym roku do wydobycia gazu, Zanim one znowu zostaną zrealizowane, zanim to wszystko dojdzie do skutku, to prawdopodobnie minie więcej niż te pół roku najbliższe. Więc jeżeli zima będzie sroga, no to tutaj też tym bardziej ta cena gazu utrzyma się na wyższym poziomie. Na razie jednak widać, że rynek nie za bardzo chce wrócić do trendu wzrostowego. Taką pierwszą wskazówką, że jednak te spadki się nie chcą zrealizować, a bardziej prawdopodobne są wzrosty, byłoby wybicie powyżej krótkoterminowych dwudziestojednookresowej oraz pięćdziesięciopięciookresowej średniej kroczącej na wykresie dziennym, czyli tej żółtej i niebieskiej linii widocznej tutaj na wykresie. No i na koniec rzućmy okiem na złoto, dlatego że tam też się dużo dzieje. Mamy z jednej strony inflację, z drugiej strony mamy oczekiwania, że banki centralne będą coś działały z tą inflacją. Z trzeciej strony mamy też po prostu sezonowość na rynku złota. No i na ten moment cały czas ta presja na wzrosty jest bardziej prawdopodobna niż na spadki. Wybiliśmy z długoterminowej linii trendu spadkowego, czy też może bardziej trójkąta spadkowego, zniżkującego. Teraz testujemy wsparcie nawet do poziomu tysiąc osiemset trzydzieści, spokojnie cena może spaść, żeby nic nie zmienić w wyglądzie wykresu. Natomiast ja bym się zaczął martwić dopiero wtedy, kiedy cena wróciłaby poniżej tysiąc osiemset dwadzieścia, poniżej linii trendu, czy poniżej górnego ograniczenia trójkąta. No i tutaj nie chciała się zatrzymać na tysiąc osiemset dolarów. Wtedy w średnim terminie znowu wyglądałoby to na spadki w kierunku tysiąca siedmiuset. Ale ten scenariusz wydaje mi się na ten moment mniej prawdopodobny, aniżeli zejście i kontynuacja ruchu wzrostowego. Zazwyczaj wzrosty w przełomie listopada, grudnia, stycznia, czyli tych okresów, gdzie naturalny popyt się pojawia na fizyczne srebro i na fizyczne złoto z Indii i Chin, tutaj wydaje się zwykle, zwykle trwać, zwykle trwać dłużej. Zresztą zachęcam gorąco do tego, żeby przeanalizować sobie, jak to wyglądało na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy jak to wyglądało wcześniej w kolejnych latach, bo ten schemat się powtarza od mniej więcej kilkunastu już teraz lat systematycznie i regularnie, że w listopadzie rozpoczynamy falę wzrostową, która trwa mniej więcej do stycznia, tak statystycznie do stycznia. Wszystkiego dobrego, słyszymy się znowu na kolejnych spotkaniach już w piątek w Sedno Rynku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.